Cześć, witam Was serdecznie na kanale dermotv i dzisiaj z okazji wiosny, z okazji tego, że słońce pojawia się coraz częściej, jest coraz mocniejsze, chciałam porozmawiać o bardzo, bardzo ważnej sprawie, a mianowicie o filtrach przeciwsłonecznych i o fotoprotekcji. Niestety dzieje się tak, że w tym zimowym okresie wiele z nas zapomina o filtrach, nie używa ich. Oczywiście one są istotne przez cały rok i zima nie jest tutaj wyjątkiem. No ale właśnie jak jest wiosna, towarzyszy nam słońce, to coraz więcej osób przypomina sobie o istotności filtrów, dlatego ja dziś z tej okazji chciałam Wam podsumować najważniejsze fakty i mity, o których trzeba wiedzieć i nie można zapomnieć. Pierwszą bardzo ważną rzeczą przy wyborze filtra jest oczywiście wartość SPF, która świadczy o ochronie przeciw promieniowaniu UVB, ale również bardzo ważny jest wskaźnik PA, który natomiast odpowiada za ochronę przeciw promieniowaniu UVA. Wskaźnik SPF jest wyrażany oczywiście w liczbie, a wskaźnik PA w plusach. Oczywiście im większa liczba i im więcej plusów, tym lepiej. Drugą bardzo istotną sprawą, o której często zapominamy, jest to, że poza promieniowaniem UV, o którym wcześniej wspomniałam, istnieje także promieniowanie podczerwone oznaczone skrótem IR. To promieniowanie wnika bardzo głęboko w naszą skórę, dużo głębiej niż UVA czy UVB. No i niestety ono odpowiedzialne jest za fotostarzenie się skóry. Promieniowanie to niszczy włókna kolagenu i elastyny, przez co właśnie nasza skóra traci tę jędrność i piękną młodość. Także trzeba pamiętać również o promieniowaniu IR. Trzecim faktem jest to, że opalanie słońce wywołuje skutki długoterminowe. Często jak się opalamy, widzimy zaczerwienienie, rumień, opaleniznę i wydaje nam się, że to jest właśnie jedyna płaszczyzna, na której słońce zadziałało. Otóż absolutnie tak nie jest, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że słońce powoduje też zwiększenie ilości wolnych rodników, denaturację DNA, a co chyba najgorsze, bardzo poważne choroby skórne. Oczywiście rumień to jest coś, co widzimy w pierwszej chwili, w pierwszym momencie. To jest taki natychmiastowy skutek opalania, ale musimy liczyć się z tym, że skutki niektóre mogą ujawnić się po bardzo, bardzo długim czasie i absolutnie nie będą przyjemne. Jeżeli chodzi o mity, to pierwszy, bardzo często powielany i powtarzany mit jest taki, że słońce powoduje poprawę kondycji trądziku albo nawet likwiduje trądzik. Otóż z jednej strony tak jest, słońce bardzo dobrze wpływa na trądzik, faktycznie Zmniejsza go, eliminuje go, ale niestety jest to właśnie w perspektywie krótkoterminowej. W perspektywie długoterminowej powoduje pogrubienie się warstwy rogowej, przesuszenie się naskórka i przebarwienia, co chyba najgorsze, bo bardzo, bardzo trudno walczyć z tymi przebarwieniami. Często tak jest, że właśnie złapiemy słońce, nasza skóra wygląda ładniej, trądzik się ukrył, schował, a na jesień wyskakuje jeszcze więcej i nasza skóra jest niestety w bardzo, bardzo złej kondycji. Tak się często też zdarza, że dermatolodzy w tym jesiennym okresie mają zatrzęsienie, że tak powiem, no bo wtedy wszyscy przychodzą po poradę, co tu zrobić. Także pamiętajmy, że słońce to nie jest rozwiązanie na trądzik. Kolejna bardzo ważna sprawa to to, że wydaje nam się, że najważniejsza jest cyferka i te plusy na opakowaniu, o których właśnie już mówiłam. Jest to oczywiście prawda, ale nie tylko to jest istotne, bo ważne jest też to, żeby wybierać sprawdzone dermokosmetyki, filtry kupowane w aptekach, a nie w przysłowiowych kioskach, takie, które już tam stoją nie wiadomo ile, które też złapały swoje słońce już. Takie sprawdzone, zaufane filtry mają wysoką fotostabilność, a to jest bardzo, bardzo ważne, więc w tym przypadku liczy się również jakość kosmetyku i o tym też należy pamiętać. Istotne jest też to, jak przechowujemy dany produkt, to znaczy, żeby nie wystawiać go na działanie ciepła i promieni słonecznych, raczej żeby trzymać go w szufladzie, w zaciemnionym miejscu. Także pamiętajmy o tym. No i ostatnim chyba bardzo, bardzo często też powtarzanym mitem jest to, że wartość ochrony przeciwsłonecznej w kosmetykach możemy sumować. O co mi tutaj chodzi? Jeżeli nakładamy na twarz krem, podkład, puder, wszystko to może mieć jakąś tam wartość SPF. No i mówi się czasem, niektórzy mówią, uważają, że można to dodać i wyjdzie nam suma właśnie tej ochrony przeciwsłonecznej. Otóż tak nie jest, to tak nie działa. Liczy się ta wartość najwyższa, którą nakładamy na twarz, ale musimy pamiętać też o tym, że nakładając warstwami możemy przesłonić jakąś tam wyższą wartość, dlatego trzeba mieć to na uwadze i z rozwagą te filtry dobierać. To tyle. Życzę Wam mimo wszystko bardzo dużo słońca tej wiosny, ale żebyście do tego podchodzili z rozwagą i mieli na uwadze właśnie ochronę przeciwsłoneczną, bo skórę mamy tylko jedną. Zawsze lepiej ją chronić niż potem leczyć. Zawsze lepiej zapobiegać niż leczyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało, dajcie znać. No i oczywiście subskrybujcie kanał dermotv, żeby nie przegapić kolejnych pielęgnacyjnych filmików.